W sklepie Ratel24 ostatnio wystartowaliśmy z elektronarzędziami. Chcielibyśmy Wam kilka pokazać, taki opening takich narzędzi zobaczyć. Tu mamy narzędzie multifunkcyjne 300 W od Modeco Ekspert, nazywane też czasami multitoolem. Otworzymy sobie je tutaj delikatnie nożykiem. Ona u nas na sklepie kosztuje 215 zł, czyli jak za urządzenie tego typu niedużo. My też staramy się mieć te ceny w miarę niskie. No i co? I tu sobie otworzymy. Zobaczymy, co tutaj producent przyjdzie w środku. Powiem Wam szczerze, że akurat ten egzemplarz jest dla mnie, bo ja lubię mieć narzędzi za dużo, ale to chyba każdy. No i co, patrzmy. Otwieram to do Was, bo to jest dla Was. W sensie narzędzie jest dla mnie, ale ja otwieram to do Was. Skrzyneczka, no to już wiadomo, że do wymiany na kubik system leci. I co? I mamy to, co jest czymś w rodzaju odkurzacza. Wydaje mi się, że to jest właśnie element tutaj ssący do podłączenia, żeby tutaj złapać odkurzacz i w momencie cięcia, żeby było odkurzacz. O, fajna taka czerwona kosteczka. Samo narzędzie. Pachnie nowością, że tak powiem. Tu jest klucz do tego imbusowy, regulacja bardzo ważna, regulacja obrotów, nie wszystkie rzeczy to mają. Tu przód, tył, więc fajnie. No i do tego są końcóweczki, nie? Czyli taka końcówka, która będzie podobna do końcówki do oscylacji, bo całe urządzenie pracuje oscylacyjnie, czyli końcówka do oscylacji, do założenia papieru ściernego i dwie takie tarcze do wycinania płasko, na przykład jak podcinamy futryny przy montażu listew albo przy montażu parkietu i taki element bardziej do wycięcia, żeby z różnych kątów można było przeciąć. Oscylacja działa na takiej zasadzie, że to się po prostu rusza i dzięki temu te nożyki wycinają. Dodatkowo mamy jeszcze jakąś zapasową uszczelkę, taki element mocujący, instrukcja obsługi. Tyle. Dam Wam znać, jak się użytkuje. Dzięki.